Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do pierwszego odcinka z kariery przebudowy w FIFA dwadzieścia. Tak jest, FIFA dwadzieścia i nowa postać, czyli Lidia ahito. Będzie Łukasz ahito i Lidia ahito. Zobaczymy, który menadżer będzie lepszy. Na początku ściągniemy Chilwella, świetny lewy obrońca, który za rok prawdopodobnie przejdzie do Manchester United, tak samo jak Sancho. Troszkę wyprzedziłem te decyzje klubu, mam nadzieję, że oni przejdą, bo są bardzo promowani właśnie do tych klubów, tak samo jak Mason. No i zajmujemy pierwsze miejsce po dwudziestu kolejkach. Delikatna przewaga nad Spursami i Leicester. Bardzo daleko jest Manchester City, to jest bardzo ważne, bo to jest główny kandydat, tak samo jak Liverpool. Więc powiedzmy, że ligę możemy wygrać w tym sezonie, co było delikatną niespodzianką właśnie ta słaba forma Manchesteru City i Liverpoolu. Może coś tam się już po prostu wypaliło i ci e, wybitni szkoleniowcy nie potrafili poprowadzić w odpowiedni sposób drużyn. Ja kupiłem Piotra Zielińskiego, potrzebowałem takiego środkowego pomocnika, który fajnie będzie rozprowadzał mi grę do przodu, a Piotrek Zieliński jest bardzo dobry w tym, może nie w ostatnim podaniu, ale właśnie w takim zawodnikiem, który potrafi ci podać, wyprowadzić z linii obrony tą piłkę, odpowiednio rozprowadzić ją do właśnie takiego Paula Pogby, który będzie tym swoim instynktem podawał do napastników. Wygrywamy w pierwszym sezonie ligę, co była bardzo ważną decyzją dla mnie, bo liczyłem na pierwszą czwórkę, ale już wygranie ligi pozwala mi to, że w następnym roku będę się skupiał na pucharach bardziej europejskich niż właśnie na lidze. A tutaj zagramy Puchar Anglii, więc wielkie święto. Tam widzieliście, że Manchester City i Liverpool w drugiej części no, zmotywizowali się i wskoczyli na odpowiedni poziom, ale dzięki temu też my nie musieliśmy cały czas grać pierwszym składem, mogliśmy grać trochę rezerwami. No i widzicie, tutaj z Newcastle wygrywamy dwa do zera po bardzo ładnej bramce Rashforda na sam początek, a później bramce kolejnej, za chwilę zobaczycie Paula Pogbę. Tutaj oczywiście nasz kapitan, bo Rashford został moim kapitanem od razu jak przyszedłem. Stwierdziłem, że ten młody chłopak musi zostać kapitanem naszego zespołu. To jest przyszłość United i wydaje mi się, że to jest gość, który może kiedyś prowadzić ten zespół. Dlatego ten młody chłopak był obdarzony takimi moimi skrzydłami, że to on właśnie będzie prowadził nowy United i to mi się udało w pierwszym sezonie. To trzeba powiedzieć, że ta drużyna naprawdę dobrze funkcjonowała i to zaplecze, które zaczęliśmy powoli tworzyć, cały czas szło do przodu i o to właśnie chodziło, bo nie tylko gwiazdy liczą się oczywiście w zespole, ale to zaplecze też jest bardzo ważne, a w Manchesterze to bardzo często brakuje. Oczywiście jest taki młody James, który cały czas rozwijał się poprzez te, ten sezon, ale tak samo Piotr Zieliński miał naprawdę świetne wejście do United i idealnie z Maidsonem się uzupełniali, bo oczywiście jeden grał, jeden nie, ale powiedzmy, że Zieliński miał taki plusik, bo jest Polakiem u mnie. Więc Piotr Zieliński strzela w finale Ligi Europy. Doszliśmy tam, gdzie powinniśmy, czyli zagrać właśnie w finale, bo Manchester musi po prostu ten drugi puchar zwyciężać. Zobaczymy w ogóle, kto będzie grał w tym trzecim za niedługo, bo wiemy, że UEFA podjęła decyzję, że będzie trzecie rozgrywki właśnie europejskie. Tutaj Maguire też strzela bardzo ładną bramkę. Szczerze mówiąc, po, przy pierwszej bramce naprawdę bardzo duży błąd w ustawieniu bramkarza. No i Piotrek Zieliński pięknie uderzył z daleka, a tu Maguire, no i Rashford jako kapitan mógł się cieszyć z kolejnego try-, y, tytułu, który podniósł już w pierwszym sezonie, co było bardzo ważne, bo przypominam, wygrywanie takiego, takiej rzeczy, jak już jesteśmy, jak Liga Europy, jest naszym priorytetem i takim obowiązkiem, że my musimy zagrać w finale i musimy po prostu wygrywać. Bardzo fajnie rozwijali się nasi zawodnicy, zwłaszcza ten defensywny pomocnik, dziesięć bramek, trzy asysty, to jest naprawdę dobre, e, statystyki, cztery, cztery bramki, dwie asysty tylko przy Zielińskim, ale naprawdę on dosyć dużo grał, e, w drugiej części sezonu, gdzie troszkę spadał, e, nasz potencjał z tego powodu, że rotowałem tym składem bardziej, dlatego on nie mógł, e, grać z tymi najlepszymi zawodnikami, m, czasem. Dlatego uważam, że i tak bardzo dobrze zagrał, miał bardzo wysoką ocenę, więc to też mi pokazuje, że to był dobry transfer. W drugim sezonie zapoznanie się z Ligą Mistrzów. Wiemy, że spadliśmy o ten poziom niżej, teraz znowu jesteśmy o poziom wyżej i jestem ciekawy, jak to wszystko, e, będzie szło w dobrą stronę, mam nadzieję. Tutaj Rice'a, który też gdzieś jest w okręgu Manchester United, ale też, e, ściągłem Francuza jako tego czwartego środkowego obrońcę, powiedzmy. No i z, me-, e, z Spursami wygrywamy sześć do jednego. Tutaj widać, że Spursi no, zlekceważyli nas i dali bardzo rezerwowy skład. Teraz gramy UEFA Super Cup z Atletico Madryt. No i tutaj też wygrywamy, e, cztery, pięć do czterech w rzutach karnych, dwa do dwóch w czasie normalnym i Mbabu. Potrzebowałem lepszego prawego obrońcy z tego powodu, że był Wan-Bissaka oczywiście, ale potrzebowałem zaplecza, a Dalot jeszcze miał ten, e, swój niższy overall, tak samo jak Kownacki, potrzebowałem drugiego napastnika, który nie będzie mi marudził, że siedzi na ławce, ale w ważnych momentach wejdzie i może coś strzelić. I jak widzicie, to wszystko fajnie wychodziło. W Lidze Mistrzów brakowało tego doświadczenia w pewnych momentach i na przykład remis z Barceloną to idealnie pokazywał, lecz Barcelona zgłosiła się po Pogbę w drugim sezonie. No i Chilwell też chciał odejść, bo chciał grać, dlatego musiałem go sprzedać i zobaczycie, ko-, kogo kupiłem. No i Paulo Dybala do nas przychodzi właśnie za Paula Pogbę. Wydaje mi się, że to też jest dosyć realistyczny transfer, że Manchester może gdzieś tam pozyskać tego zawodnika, ale oczywiście jak Manchester będzie grał w Lidze Mistrzów, to jest kluczowa decyzja. Jak oni będą grać w Lidze Mistrzów tak jak my gramy, wtedy może taki zawodnik jak Paul, e, Paul Dybala właśnie przejść do nas i być takim liderem z Rashfordem. A Martial bardzo dobrze grał pod moimi skrzydłami, no i wygrywamy kolejne trofeum. Mbabu, którego właśnie ściągnęliśmy w zimie, strzela bramkę. Henderson bardzo fajnie się rozwijał i zauważyłem już e, podczas tego nagrywania tej kariery dynamiczny potencjał. I chciałbym zrobić właśnie w najbliższym czasie odcinek, jak to wszystko działa, bo naprawdę zawodnicy, którzy w pewnym momencie już się nie rozwijają, później dostają boosta i znowu mogą się rozwijać. I to było bardzo ważne, bo to był zawodnik, którego ja od początku określiłem, że to będzie mój zawodnik, którego będę promował do pierwszego składu. Oczywiście jest David De Gea, więc on będzie moim pierwszym bramkarzem, ale jednak wypromowaliśmy Hendersona na bardzo dobry poziom i zaczął dostać, nawet zaczął dostawać powołanie do reprezentacji, co było bardzo ważne dla mnie, żeby ten zawodnik reprezentował Anglię, bo wiemy, że tam są przeciętni bramkarze, oczywiście teraz jest Pickford, ale przez wiele lat był problem właśnie z bramkarzem w Anglii. No i tutaj możecie zobaczyć, że cały czas graliśmy podobnym ustawieniem, czyli tych jeden defensywny, troszkę wyżej Zieliński, Dybala, tutaj James, jak widzicie, bo starałem się, żeby ten młody zawodnik też się ogrywał. I drugi sezon trzynaście bramek, dziesięć asyst. To już jest dobry poziom właśnie Zielińskiego. Sancho dwadzieścia bramek, osiem asyst. Dybala, który wszedł z buta, można powiedzieć, w ligę angielską, dwa, dwanaście bramek, osiem asyst. To jest naprawdę bardzo dobre statystyki. No i sezon trzeci, który miał potwierdzić klasę Manchester United, miał nas wprowadzić na poziom Ligi Mistrzów, na wyższy poziom. Dlatego Ben Davies z P S G został ściągnięty też. Odszedł od nas Rice z tego powodu, że nie był zadowolony, ile minut miał na boisku. Dlatego ściągłem Krychowiaka. Wydaje mi się, że to jest całkiem fajny transfer i wydaje mi się, że przy dyspozycji właśnie Krychowiaka w tym momencie w Lokomotiv Moskwa, wydaje mi się, że nawet mógłby trafić jako taki rezerwowy, głębszy rezerwowy Manchester United. E, zobaczcie tutaj, wygraliśmy spokojnie grupę A, tam jeszcze ściągnęliśmy Cooka, też potrzebowałem takiego gościa za Zielińskiego, który zagra parę spotkań po prostu w sezonie. No i Matthijs de Ligt, ściągnięty w zimie, bardzo ważny transfer, musiałem skoczyć o ten poziom wyżej i ten zawodnik dał mi to właśnie tą półkę wyżej, żebyśmy grali jeszcze lepiej, żeby ten zespół jeszcze lepiej funkcjonował. No i oczywiście w F A Cup gramy z Evertonem, więc bardzo ciekawe spotkanie i stwierdziłem, że tutaj przeważnie jak występuję rezerwami w takich pucharach, żeby właśnie im dawać też grę, to chciałem tutaj zagrać pierwszym składem. Sancho i Luke Shaw strzelają bramki, dla nich Silva. No Sancho oczywiście niesamowity talent Borussii Dortmund, który jestem przekonany, że wreszcie trafi do Ligi Angielskiej i wydaje mi się, że to będzie właśnie Manchester United, a nie Manchester City czy Liverpool. A tutaj oczywiście Luke Shaw, który gdzieś tam w zamieszaniu w polu karnym idealnie się tutaj złożył do strzału i pomiędzy nogami upokorzył bramkarza Evertonu, który naprawdę świetnie bronił w tym spotkaniu. To trzeba powiedzieć, że mieliśmy wiele sytuacji, ale to właśnie ten bramkarz utrzymywał bardzo długo wynik stykowy. No i tu Rashford oczywiście może się cieszyć z kolejnego tytułu, który podnosi w barwach Manchester United. Cały Manchester świętuje, bo naprawdę urodził się w ciągu tych trzech lat. Lili oczywiście, Ahito, stworzyła tą potęgę angielską. No i zagramy w Champions League, co jest bardzo ważne. Gramy z Borussią Dortmund. Borussia, która jest takim klubem, który bardzo lubię z tego powodu, że grał Błaszczykowski, Piszczek, Lewandowski, ale cały czas to cały czas jakoś jest we mnie, że lubię ten, ten klub i bardziej kibicuję na przykład w Lidze Mistrzów temu zespołowi, więc fajnie, że zagramy finał i takie dwie bardzo niedoceniane ostatnio drużyny. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy i która z tych drużyn wygra. No wygraliśmy my trzy do zera, Zieliński dublet, to jest bardzo ważne, dwie bramki, Rashford jedną i to przepiękną z daleka. Zobaczcie, jak się ten zawodnik odwrócił, nasz kapitan uderzył tutaj, Piotrek Zieliński w odpowiednim e, momencie się schylił, no i strzelił tą bramkę po długim rogu, Burki bez szans, no i może się cieszyć Manchester z wyniku jeden zero, a teraz właśnie Piotrek Zieliński, uderzenie z główki perfekcyjnie, przy krótkim słupku, tutaj Burki znowu bez szans, no i już mamy prowadzenie dwa do zera, a później jak właśnie Borussia wyszła do ataku, odrabia straty, dołożył Piotrek Zieliński trzecią, bardzo podobną akcję, bo znowu dośrodkowanie i znowu Piotrek Zieliński z główki strzela bramkę, tylko tym razem po długim słupku, więc zawodnik, który był takim rozprowadzającym akcję, tutaj idealnie się właśnie złożył do tego i strzelił bardzo ważne dwie bramki dla naszego zespołu. No i Rashford po raz kolejny może podnieść to trofeum, tym razem trofeum Ligi Mistrzów. To jest nasz cel właśnie, zawsze, żeby zdobywać tą Ligę Mistrzów tymi najlepszymi klubami. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten odcinek pierwszy kariery przebudowy FIFA dwadzieścia wam się podobał i będziecie i zostawicie fajny odzew pod tym odcinkiem. O to was bardzo proszę. No i oczywiście jak chcecie, żeby wasz zespół został w kolejnym odcinku, napiszcie mi w komentarzu i oczywiście na Facebooku, bo tam są ankiety, która drużyna będzie się pojawiać w którym dniu. Ja się z wami żegnam, cześć!